Tutaj też część osób pyta się mnie w tej chwili, czy jeszcze warto inwestować w złoto, czy jeszcze warto jest porzucić polską złotówkę. I ja w tym momencie mówię ludziom, nie wiem. Ja tutaj spodziewam się osobiście, że raty kredytów urosną o minimum 100%, czyli jak ktoś rok temu płacił 1500 zł, będzie płacił moim zdaniem minimum 3000 zł miesięcznie. No to biorąc pod uwagę to, że dzisiaj mamy taką samą bańkę na nieruchomościach, do tego mamy ucięcie łańcuchów dostaw, kryzys, potencjalne lockdowny energetyczne, konflikt zbrojny, a złoto kosztuje mniej więcej tyle samo, plus oprócz tego przez ostatnie 11 lat pieniądz stracił na sile nabywczej, no to nie może złoto w tej chwili tyle kosztować.
Cześć, w dzisiejszym odcinku gościmy po raz kolejny Phila Koniecznego. Cześć Phil.
Witam Ciebie, witam wszystkich.
Umówmy się, że ten odcinek poświęcimy obecnej sytuacji, żebyśmy zorientowali się, co robić, czego nie robić, jakie rzeczy można wyciągnąć z obecnej sytuacji i jakie ewentualnie kroki poczynić. Zacznijmy od tego, co sądzisz, kto na tym zyska, kto straci na obecnej sytuacji.
W kontekście inwestycyjnym, czy jeżeli chodzi o państwa?
No, możemy przyjąć ten i ten.
No dobra, no to jeżeli chodzi o kontekst inwestycyjny, no to na pewno zyskają te wszystkie osoby, które w miarę, kiedy było dobrze, przygotowywały się na ciężkie czasy, czyli te wszystkie osoby, które porzuciły polską złotówkę, przeszły do walut obcych. One już zyskują od kilkunastu do kilkudziesięciu procent, w zależności od tego, kiedy kupowały waluty obce. Zyskają na pewno też osoby, które kupowały złoto. No i moim zdaniem też zyskają osoby, które inwestowały w bitcoina, które siedzą w bitcoinie, które też powiedzmy pohamowały swoją chciwość i przeszły z tych altów do bitcoina, ponieważ no, bitcoin tutaj w długim terminie pokazuje nam, że mimo złych informacji, mimo tego wszystkiego, co dzieje się na świecie, cały czas trzyma się stabilnie, a nawet ostatnio rośnie. Fundamenty bitcoina też bardzo mocno rosną, co w długiej perspektywie moim zdaniem pozwoli ludziom bardzo dobrze zarobić.
No dobra, jeżeli nie przygotowałem się, bo wiem, że ty jesteś przygotowany, mówiłeś o tym już od lat, co jeżeli się nie przygotowałem?
Jeżeli ktoś w tej chwili się obudził i widzi, że nagle na świecie jest źle, nagle panuje inflacja, podnoszą stopy procentowe, a pieniądz traci na sile nabywczej, jest warty coraz mniej, nasza wypłata jest warta coraz mniej, no to jedynym rozsądnym moim zdaniem rozwiązaniem jest skupienie się na tym źródle dochodu, który w tej chwili mamy, zmaksymalizowaniu tego źródła dochodu, a następnie pieniądze, które jesteśmy w stanie pozyskać z tego źródła, musimy inwestować, ale przy dywersyfikacji, ponieważ w tej chwili, przy obecnych czasach, tak naprawdę nie wiemy, w którą stronę pójdzie świat. I tutaj też część osób pyta się mnie w tej chwili, czy jeszcze warto inwestować w złoto, czy jeszcze warto jest porzucić polską złotówkę. I ja w tym momencie mówię ludziom, nie wiem, nie wiem, ponieważ to już nie jest, powiedzmy, Tutaj nie da się tego przeanalizować. Analizować można było wcześniej, jeżeli było na świecie dobrze, można było analizować, w którą stronę idzie świat, ale w momencie, w którym już w tej chwili jesteśmy, wszystko zależy tak naprawdę od kilku, może kilkunastu osób na świecie i dla przykładu mogę powiedzieć, co ze złotem, tak? Czy złoto urośnie, czy spadnie? Nie wiem. Jeżeli będzie eskalacja konfliktu zbrojnego, jeżeli będzie jeszcze gorzej, złoto zapewne będzie rosnąć, natomiast jeżeli panowie się dogadają, no to zapewne będzie odreagowanie i zobaczymy złoto na poziomie 1800, może nawet 1700. Tak samo będzie z walutami obcymi. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o bitcoina, nie wiem, czy w krótkim terminie bitcoin urośnie, czy też nie. Natomiast patrząc na jego bardzo, ale to bardzo silne fundamenty, które cały czas rosną, w długim terminie moim zdaniem da zarobić. Dlatego najlepszym sposobem w tej chwili jest moim zdaniem dywersyfikacja, czyli zakup złota, przejście do walut obcych, ale już nie tak jak mówiłem w okresie wakacyjnym w tamtym roku funt, frank, euro, dolar, ale funt, frank, euro, dolar i polska złotówka, żeby to powiedzmy sobie uśrednić. Zakup złota, filmy o złocie nagrywałem, także odsyłam do mojego kanału, tam tłumaczę dokładnie, jakie gramatury kupować, jakie próby, jak to sprawdzać, żeby nie zostać oszukanym i nie naciągnąć się, nie dać się naciągnąć na jakieś wolframowe sztabki. No i moim zdaniem też w tej sytuacji jak najbardziej Bitcoin. Gdy przyjdzie czas, gdy zobaczymy, że nowe osoby dochodzą do rynku, gdzie to zainteresowanie rynkiem rośnie, gdzie przechodzimy powoli w tak zwany alt season, będzie czas na przechodzenie w alty i maksymalizowanie tych zysków przy kolejnych wzrostach.
Jeżeli mówimy o większej gotówce, zakładam, że nie na kredyt, ale czy nieruchomości jako jeden z elementów też ma sens, patrząc na przykład, co się dzieje teraz na rynku najmu, że nie ma w ogóle żadnych mieszkań.
Jasne, jak najbardziej tak. Tutaj potencjalnie nawet tak nastała bardzo dziwna sytuacja, ponieważ te osoby, które są świadome i które były w takim etapie swojego życia, gdzie mogły wziąć kredyt, ale były na tyle świadome, że go nie wzięły, też w tej chwili są bardzo mocno niszczone przez obecną sytuację. Ja pamiętam, gdy nagrywałem filmy też między innymi o nieruchomościach, to mówiłem o tym, że potencjalnie te lockdowny spowodują ucięcie łańcuchów dostaw. Ucięcie łańcuchów dostaw spowoduje oczywiście inflację, dużo osób też straci pracę, przez co będą dodruki pieniądza, przez co będą jakieś zapomogi, to spowoduje jeszcze większą inflację, a tą inflację będą rządy starały się ratować podnoszeniem stóp procentowych, co bardzo mocno dojedzie wszystkich tych, którzy są zakredytowani, zwłaszcza pod korek. No i faktycznie to się w tej chwili dzieje i potencjalnie te osoby bardziej świadome, które wiedziały, że coś takiego się dzieje, mogły powiedzieć: dobra, to ja nie biorę kredytu, ja sobie poczekam z moją gotówką i gdy już dojdziemy do tego etapu, gdzie te osoby, które były zakorkowane, powiedzmy, jeżeli chodzi o kredyty, nie będą w stanie tych swoich rat spłacać, wtedy ja od tych osób odkupię mieszkania, czy to z aukcji komorniczych, czy też będzie duży wysyp nieruchomości na różnych portalach. No i niestety te osoby już w tej chwili, przy obecnej sytuacji nie mogą czuć się tak bezpiecznie, ponieważ obecny konflikt, jaki mamy na Ukrainie, spowodował, że do Polski przypłynęło dodatkowe kilkanaście procent mieszkańców. Potencjalnie dojdzie kolejne 2 miliony. No i tutaj taka ciekawostka, że przed wybuchem konfliktu, dosłownie dzień przed wybuchem konfliktu, na najpopularniejszym portalu, jeżeli chodzi o nieruchomości w Polsce, było dostępnych 23-24 tysiące mieszkań pod wynajem na całą Polskę. W tej chwili jesteśmy na poziomie 8 tysięcy, gdzie ta ilość mieszkań na całą Polskę spada na poziomie około 1000-1200 mieszkań tygodniowo. Co oznacza, że jeżeli będziemy mieli dalej taki przypływ nowych mieszkańców, powiedzmy, naszego kraju, jeżeli dalej będziemy mieli powiedzmy po te kilkadziesiąt tysięcy osób przekraczających granice dziennie, tak jak to w tej chwili mamy, potencjalnie w ciągu 6 tygodni w Polsce zabraknie mieszkań pod wynajem.
To powiem Ci, Phil, jeszcze trochę jedną rzecz, której nie wziąłeś pod uwagę, tak przynajmniej przy tych liczbach. To są ogłoszenia, które już są nieaktualne, ale jeszcze nie są skasowane. One jeszcze wiszą, nikt ich nie zaktualizował, więc jest szansa, że z tych kilku tysięcy jest jeszcze mniej.
Jeszcze jest potencjalnie, że jest jeszcze mniej, ale jeszcze można na to wszystko dodać kolejną rzecz, że z tego względu, że są podnoszone stopy procentowe, to ten stosunek ludzi biorących kredyty do wynajmujących się bardzo mocno zmieni i tak jak chociażby ludzie, którzy mieli 25, 26, 27 lat, zaczynali swoje, powiedzmy, życie rodzinne, brali kredyty pod nieruchomości, tak teraz przy obecnej, po pierwsze, zdolności kredytowej, po drugie, przy obecnych cenach nieruchomości nie będą chcieli albo nie będą mogli tych kredytów wziąć i oni dalej będą wynajmować, więc oni nie będą tych mieszkań jakby zwalniać dla tych innych młodszych, którzy na przykład mają 19 lat, 20, idą na studia i chcieliby te mieszkania zająć. Także jesteśmy w bardzo nieciekawej sytuacji i potencjalnie i te osoby, które mają kredyty, są bardzo mocno dojeżdżane. Ja tutaj spodziewam się osobiście, że raty kredytów urosną o minimum 100%, czyli jak ktoś rok temu płacił 1500 zł, będzie płacił moim zdaniem minimum 3000 zł miesięcznie raty kredytu. Z drugiej strony bardzo mocno dojeżdżane są te wszystkie osoby, które były świadome, powiedziały: dobra, nie biorę kredytu, będę jeszcze jakiś czas wynajmował, bo one teraz będą cierpieć, no bo oczywiście właściciele mieszkań pod wynajem będą podnosili czynsz, jeżeli mają takie duże obłożenie i takie duże zainteresowanie tymi nieruchomościami jest.
No tak, faktycznie. Teraz widzę, że osoby, które normalnie u nas zwalniały pokoje studenckie i szły na przykład na kawalerkę albo na większe mieszkanie, no to te osoby przedłużają na kolejny rok umowę i nie zwalniają tych pokoi. A co ze studentami, którzy przyjadą? Już przecież niedługo będzie kolejny sezon najmu, kolejny sezon studiów.
Tak, to jest bardzo ważna informacja. Jeżeli macie w swojej rodzinie jakiegoś studenta albo osobę, która idzie na studia, to bardzo ważne, żebyście ten film przesłali tym osobom. Także ważne jest, żebyście ten film udostępniali, ponieważ są osoby, jak chociażby studenci, którzy potencjalnie mogą nie interesować się ekonomią, mogą się nie interesować tym, co w tej chwili dzieje się na świecie. I często jest tak, że Studenci na okres wakacyjny zwalniają te swoje mieszkania, nie chcą płacić w czerwcu, w lipcu czy też w sierpniu za powiedzmy to mieszkanie. Wracają do siebie, do mniejszych miasteczek, na wieś, do swoich rodziców, żeby spędzić jakoś ze swoją rodziną wakacje i może tutaj się okazać jakaś niespodzianka, że przyjdą we wrześniu, w październiku z powrotem na studia, no i niestety nie będą mogli niczego wynająć, bo wszystko będzie zajęte. Potencjalnie też wszystkie te osoby, które w tej chwili są maturzystami, którzy będą szli na studia powiedzmy od października tego roku, też mogą mieć duży problem. Na zasadzie dostałem się na studia, studia oddalone od mojego rodzinnego miasteczka o 200-300 kilometrów, tyle że nie mam gdzie mieszkać, więc nie będę studiował, bo nie mam po prostu gdzie mieszkać. Także to jest bardzo ważna informacja też dla osób, które potencjalnie studiują lub będą chciały studiować oraz do osób, które chcą, planują się przenieść do większego miasteczka. Także moim zdaniem, jeżeli macie kogoś takiego w swojej rodzinie, to powiedzmy podeślijcie mu ten film, żeby mógł się zabezpieczyć potencjalnie nawet i wynająć mieszkanie już w tej chwili.
To ja Ci powiem taką sytuację tutaj prywatną trochę, ale bardzo związaną z tym, co powiedziałeś. Ta aplikacja, którą stworzyłem do wyszukiwania okazji, monitor.pl, która głównie służyła fliperom, żeby jak najszybciej dotarli do okazji, nie? I część osób korzystała przy okazji, jako że byli fliperami czy inwestorami, do tego, żeby na przykład znaleźć dla siebie jakiś dom na wynajem, bądź dla kogoś z rodziny. Odzywają się do mnie osoby, które nigdy z Monitera nie korzystały, czy nie mógłbym im jakiegoś pakietu przygotować, bo oni chcą <laughs> znaleźć mieszkanie na wynajem, a jak dzwonią i po 15 minutach już jest wystawione ogłoszenie, to jest nieaktualne.
Dokładnie tak. Ja zresztą na swoim Twitterze napisałem z 2 tygodnie temu, gdy mieliśmy 9,5 tysiąca mieszkań pod wynajem w Polsce, że no uwaga, będzie, no po prostu chciałem ludzi ostrzec, że potencjalnie będzie coraz droższy czynsz, więc może warto, żebyście zwrócili na to uwagę i podpisali z właścicielem mieszkania chociażby umowę na kolejny rok, na określoną kwotę, albo i na 2 lata na określoną kwotę. <laughs> No i no ludzie są bardzo optymistyczni, widać w naszym kraju, no bo część osób, znaczy kilka osób napisała takie naprawdę przekomiczne komentarze w stylu rząd to na pewno widzi i niedługo wybuduje mieszkania. To był mistrz moim zdaniem, jeżeli chodzi o komentarze. Druga osoba powiedziała, że deweloperzy na pewno zaraz wybudują te mieszkania. No i też pojawił się komentarz w stylu, a tam gadasz głupoty, 9,5 tysiąca mieszkań, a na innej tam stronie jest 23 tysiące, tak? Tyle, że tam są jeszcze na tej innej stronie skamy oraz pokoje na najem, powiedzmy dobowy, czego ludzie nie biorą pod uwagę, ale to nie ma tak naprawdę znaczenia. Nawet gdybyśmy powiedzieli, że mamy 9,5 tysiąca mieszkań plus tamte 23 tysiące, niech będzie nawet 40 tysięcy mieszkań na całą Polskę, Jakie to ma znaczenie w stosunku do kolejnych miliona, 2 milionów, może nawet 3 milionów, które do naszego kraju przybędą. Mało tego, część z tych osób może i wróci do swojego kraju, jeżeli się konflikt zakończy, a nie mamy takiej pewności, ale im dłużej on trwa, tym jest bardziej prawdopodobne, że te osoby zostaną i mało tego, po tym zakończonym konflikcie może i nawet ściągną swoich mężów, swoich narzeczonych, którzy w tej chwili walczą, do naszego kraju, więc potencjalnie będziemy mieli jeszcze więcej tych osób w naszym kraju. No i tutaj mamy, powiedzmy, wiele rzeczy, które się narasta, nawarstwia i powoduje tę sytuację, jak chociażby to, że nawet jeżeli potencjalnie ktoś powie, dobra, jestem w stanie spłacać ratę kredytu nawet i 3000 złotych, to w tej chwili już nie jest w stanie takiej za powiedzmy tyle zbudować swojego domu, jak chociażby 2 lata temu można było za pół miliona postawić dom, potem się okazało, że jednak to jest 600 albo 650 tysięcy, w tej chwili to jest o wiele więcej. Taka ciekawostka dla widzów, jeszcze 2 lata temu średnia krajowa pozwalała na wzięcie kredytu na poziomie 700 tysięcy złotych. To była zdolność kredytowa. W tej chwili dochodzimy do 500, nawet 400 tysięcy złotych. No więc mamy i rosnące ceny, i spadające jednocześnie zdolności kredytowe. No więc w tym momencie może być nieciekawie.
I faktycznie pamiętam, jak mówiłeś na wielu swoich nagraniach, już nie mówiąc tutaj o tym, kupujcie złoto, waluty, bo to wałkowałeś przez wiele miesięcy i faktycznie osoby, które wtedy podjęły dobrą decyzję, myślę, że są zadowolone. Śmialiśmy się przed wywiadem, że pan A nie mówiłem. Ale patrząc na taką chłodną analizę, jak ty na to spoglądasz, to za chwilę też do tego przejdę, ale mówiłeś o tym, że będzie wiele osób, które biorą przy rekordowo niskich stopach procentowych kredyty na domy i tych domów nie będą w stanie wykończyć, bo przerwane łańcuchy dostaw, bo rosną ceny materiałów. I to jest takie śmieszne, bo można cofnąć się do tych nagrań, gdzie wtedy nie było żadnej oznaki, że niby tak będzie, a wiele osób takich z głową na karku już wiedział, że tak się to skończy. I są ludzie, którzy w tym momencie dokończają domy, a szkielet, czy ewentualnie ściany, ale w środku to już generalnie wykończą tylko to, co będzie ich stać, jakaś pomoc od rodziny, no bo brakuje kasy.
Tak, tak. I to już widać po tych budowach. Ja chociażby mam człowieka, który się buduje obok mnie, nowego sąsiada w tym moim domu rodzinnym i dom stoi od roku nieruszony. Wszystko pięknie szło, cała budowa i tak dalej. Stop, dom niewykończony. Pewna osoba z mojej rodziny także buduje dom, niby wszystko już jest na końcu, ale jednak już nie będzie ocieplać, czyli już powiedzmy coś jest niedokończone, będzie dokończone później. Także no niestety, no ja też gdy na moich nagraniach mówiłem, żeby ludzie uważali na te kredyty, no to też miałem parę takich komentarzy w stylu, że ktoś był obrażony na to, że ja mówię, co w przyszłości mniej więcej może się wydarzyć, na zasadzie, no to co, to ja mam ciągle na całe życie mieszkać na wynajmowanym i nie brać kredytu i tak dalej, że ludzie byli na mnie obrażeni, że idą złe czasy. No to ja ich nie spowodowałem, ja tylko mówię mniej więcej, co może nastąpić w jakiejś tam odpowiedniej kolejności, tak? No więc jeżeli mamy Kryzys na całym świecie, jakiego nigdy świat do tej pory nie widział, bo to, co w tej chwili się dzieje, jest niczym w porównaniu do roku chociażby 2008. Jeżeli cały świat nagle się zamyka, cały świat zamyka fabryki, nagle ludzie są coraz biedniejsi, więc kupują coraz mniej. Jak kupują coraz mniej, to kolejne biznesy padają. Jak kolejne biznesy padają, plus do tego nałożymy lockdowny, mamy ucięcie łańcuchów dostaw, to oczywiście musi być zadrukowane. Jak mamy dodruk, no to mamy inflację. To jest podstawy ekonomii, tak? Więc tutaj ja tylko i wyłącznie powiedziałem, jakie będą następne kroki. A następne kroki, no to oczywiście będzie bardzo duży kryzys, no i bardzo duża bieda.
Czy jest ktoś, kto na tym zyska?
Oczywiście, oczywiście. Zyskają wszyscy ci, którzy chociażby mają w tej chwili bardzo duże połacie ziemi, jak chociażby pan Bill Gates, który nagle stał się ogromnym właścicielem ziemskim, wykupił bardzo dużą ilość ziemi, bo potencjalnie kolejny krok tego, co się dzieje, to nawet i głód na całym świecie. Na ten temat będę nagrywał film. Tutaj taka ciekawostka, Rosja oraz Ukraina to jest pierwszy oraz czwarty kraj na świecie, jeżeli chodzi o eksport pszenicy, z czego Ukraina bardzo pięknie też nam się za pomoc odwdzięczyła i my ludzi ich przyjmujemy, my ratujemy Ukraińców, ale jednocześnie Ukraińcy powiedzieli, że nie będą tej pszenicy już nigdzie eksportować, więc zostawiają ją dla siebie. Mamy sytuację chociażby w Hiszpanii. Brakuje zboża dla bydła, gdzie Hiszpanii zastanawiają się, czy w ciągu następnych 3 tygodni nie wybić trzody chlewnej oraz bydła, ponieważ inaczej umrze z głodu. Więc w tym momencie te osoby, które potencjalnie powiedzą, o ja i tak nie jem pszenicy, albo jestem na keto i <laughs> jem samo mięso z mięsem, no nie, no wasze mięso też musi coś zjeść, więc no robi się na świecie naprawdę w tej chwili nieciekawie. No i potencjalnie zyskają tego typu ludzie. No i jest też taka teoria, wiele teorii spiskowych w ostatnich czasach w dziwny sposób magiczny się spełnia i jednak przestają być teoriami spiskowymi. Jest teoria, która mówi, że to wszystko jest do tego, aby wprowadzić jeden wielki rząd światowy, jedną walutę CBDC, jeden wielki system, zresztą o którym nagrałem, ISO 20022, który będzie tym zarządzał, ale ludzie muszą o to sami poprosić, czyli potencjalnie jak będzie wielki głód, wielka bieda, wielka inflacja i nagle ktoś wyjdzie z rozwiązaniem, stwórzmy nowy system monetarny, zróbmy reset finansowy, o którym już mówi się oficjalnie. Kiedyś był teorią spiskową, teraz to jest już oficjalna agenda World Economic Forum. Zresztą możecie wejść sobie na World Economic Forum i wpisać Great Reset i będziecie mieli oficjalne informacje. Informacje o resecie, który jeszcze powiedzmy w latach 2010, 11, 12 był wielką teorią spiskową i ludzie mówili, że załóż czapeczkę foliową, nic takiego na świecie nie będzie. Teraz jest to fakt.
I potencjalnie może mogą rządy powiedzieć, no to teraz resetujemy wszystkie gospodarki, wszystkie długi, ale żeby nie było ponownie tego samego, no to wprowadzamy nowy system finansowy, monetarny, oparty o CBDC, czyli Central Bank Digital Currencies, waluty banków centralnych, no i eliminujemy gotówkę, bo oczywiście gotówka służy tylko i wyłącznie do prania brudnych pieniędzy i nielegalnych aktywności, no i ludzie to przyjmą, tak? Jak taki Konieczny będzie mówił, uważajcie, bo jak oddacie gotówkę, to będziecie w pełni niewolnikami, to wtedy też będą przychodzili ludzie mało świadomi i pisali komentarze w stylu, nie widzisz, co się dzieje na świecie, mamy ogromną biedę, inflację, a ty mówisz o jakiejś gotówce, mam gdzieś gotówkę, ważne, żebym nie był głodny. No i przejdzie. Oczywiście, że przejdzie.
No i przy okazji jeszcze genetycznie modyfikowane jedzenie, które już będzie standardem, już nie będzie osób, które...
Tak. Produkowane. Produkowane mięso.
Tak. Dobra, kto zyska, ale z tych dużych, duzi zyskują. Czy ktoś z małych, co mógłby teraz zrobić, żeby to, co się dzieje, to, co nadchodzi, jeszcze jakoś przeżyć?
Potencjalnie, jeżeli będzie bardzo, ale to bardzo źle na świecie, a w tym kierunku zmierzamy, no to też to będzie jakaś szansa dla tych osób, które są w tej chwili świadome. Czyli tak samo, jak powtarzałem, złoto, waluty obce. Waluty obce ja traktuję jako powiedzmy zabezpieczenie przed spadkiem polskiej waluty. No, jesteśmy krajem gorzej rozwiniętym i w złych czasach kapitał odpływa od takich państw jak chociażby Polska. Bardzo fajnie zresztą możecie to sobie sami prześledzić na wykresie, jak to było z COVID-em. Kiedy nagle COVID się rozwijał, wprowadzano lockdowny, obostrzenia, no to ta złotówka spadała. Jak przychodził okres wakacyjny, czyli były obostrzenia znoszone, złotówka rosła i tak dalej, i tak dalej. Więc to bardzo widać, że w złych czasach ten kapitał od Polski odpływa, więc biorąc pod uwagę, że może być źle na świecie, no to ten taki powiedzmy hedge w postaci funta, franka, euro, dolara może spowodować, że stracimy mniej, bo dalej będziemy tracić, bo musimy pamiętać, że to są fiaty, pieniądze fiducjarne oparte o tylko i wyłącznie zaufaniu, wierze w to, że ten pieniądz jest coś warty. Pieniądze dzisiejsze nie są w ogóle pokryte, nie mają parytetu do złota, więc to nie jest tak, że my zarabiamy lub też tracimy, jeżeli mamy złotówkę lub też nie, bo wszystkie waluty tracą, tylko jedne tracą mniej, drugie więcej, więc to jest taki free fall wszystkich walut, wszystkie tracą na sile nabywczej, wszystkie są objęte inflacją, tylko jedne mniejsze, drugie mniejszą, drugie większą. Następnie oczywiście złoto. Tutaj miałem bardzo ciekawą rozmowę z człowiekiem, który bardzo mocno siedzi w złocie, bardzo mocno interesuje się złotem i wczoraj akurat zaprosiłem go na kawkę, by o tym złocie porozmawiać. No i rozmawialiśmy właśnie też między innymi o tym, dlaczego to złoto tak długo w ogóle jest na obecnym poziomie. Moim zdaniem osobiście złoto przy dzisiejszym kryzysie, przy tym, co się w tej chwili dzieje na świecie, powinno kosztować minimum, ale to minimum 3000 dolarów za uncję, jak nie 3,5 tysiąca dolarów za uncję, bo chociażby jeżeli weźmiemy to, że złoto kosztowało ponad 1800 dolarów w roku 2011, Przy kryzysie 2008, kiedy to tam powiedzmy pękła bańka na nieruchomościach w Stanach Zjednoczonych, no to biorąc pod uwagę to, że dzisiaj mamy taką samą bańkę na nieruchomościach, do tego mamy ucięcie łańcuchów dostaw, kryzys, potencjalne lockdowny energetyczne, konflikt zbrojny, a złoto kosztuje mniej więcej tyle samo, plus oprócz tego przez ostatnie 11 lat pieniądz stracił na sile nabywczej, no to nie może złoto w tej chwili tyle kosztować. I nawet jest taki wykres na Google, możecie sobie znaleźć, Gold Price Adjusted by Inflation, i on pokazuje, ile powinno złoto dzisiaj kosztować w odniesieniu do wcześniejszych czasów, jeżeli odejmiemy od tego inflację. I samo porównanie kryzysu 2008 do tego, co się w tej chwili dzieje, czyli tylko i wyłącznie tamtej sytuacji, pokazuje, że złoto dzisiaj powinno kosztować 2300-2400 dolarów za uncję. A jak <laughs> nałożymy na to inflację, to wszystko, co wymieniłem, no to moim zdaniem to powinno być minimum 3000. Ja zadałem temu człowiekowi pytanie, no to dlaczego to złoto tak mało kosztuje? No i potencjalnie jest szansa na to, że te CBDCs będą oparte na parytecie złota na początek, żeby ludzi przekonać do tego, żeby po prostu te pieniądze przyjęli. Tak? No bo ja tutaj od razu dałem kontrargument, mówię, no ale po co oni mieliby to robić na zasadzie parytet złota, skoro oni w latach 70. z tego odeszli, po to, żeby robić wały i móc te pieniądze drukować. Ale jak tak sobie pomyślimy na zasadzie, najpierw powiemy ludziom, że to będzie parytet złota, ludzie przyzwyczają się do CBDCs, poczekamy 10 lat i go znowu ściągniemy, a te pieniądze CBDCs już zostaną, no to ma to już sens. I teraz, jeżeli taką przyjmiemy potencjalną strategię, i że taki potencjalny scenariusz może mieć miejsce i teraz uwzględnimy to, że nagle państwa na całym świecie masowo kupują złoto, gdzie tego nie robiły jeszcze 5, 7, 10 lat temu, państwa zapomniały o złocie, nawet się wyzbywały złota, a teraz nagle to złoto kupują, może potencjalnie coś takiego mieć miejsce i wtedy ma sens to, że złoto w tej chwili kosztuje tyle, ile kosztuje i nie rośnie, bo potencjalnie te właśnie grube ryby, ta cała banksterka na siłę trzyma niską cenę złota dla siebie, żeby jak najwięcej go nakupować. I wtedy potencjalnie, no my możemy z tego skorzystać, bo jeżeli to jest prawda, no to to złoto potencjalnie powinno wystrzelić. No i oni, przytrzymując tą cenę złota, przytrzymują tą cenę złota też nam. Więc to jest bardzo, bardzo moim zdaniem też rozsądne, żeby mieć jakąś ekspozycję w złocie. No i oczywiście moim zdaniem Bitcoin. Fundamenty Bitcoina pokazują, że w długim terminie, moim zdaniem, to jest oczywiście moje prywatne zdanie, żebyście nie traktowali to jako poradę inwestycyjną, ale moim zdaniem, kupując nawet Bitcoina dzisiaj na poziomie około 40 tysięcy dolarów za sztukę, w ciągu następnych kilku lat Bitcoin okaże się i tak najlepszą decyzją inwestycyjną, jaką można było podjąć. Wyprzedzi złoto, wyprzedzi waluty obce, wyprzedzi wszelkie dostępne inwestycje S&P i tak dalej.
Ale o temacie inwestycji pogadamy sobie w drugiej części, która albo już jest opublikowana i możesz sobie już ją obejrzeć, albo nadchodzi w kolejnych tygodniach. Dzięki, Phil.
Cześć.